Dzień dobry! Zaczynam filmik w windzie mojego chłopaka, bo jadę teraz do niego oddać mu talerz, który nam dał, bo jego mama zrobiła racuszki i nam dała, które były przepyszne. I jeszcze tutaj ciocia mu ukryła troszeczkę słonecznika. On się wstydzi, bo on nie chce swoich pięknych stópek pokazywać. Pokaż stópki. Nie chcę pokazać stópek. Jezus Maria Święta kochana. Tak się spieszyłam, że nawet wam outfitu nie pokazałam.
Please exit bus by centre door.
Ale chłopak do mnie dzwoni i mówi, dobra, no biegnij.
Ramp exit only at front door.
Autobus już stoi, myślę, Jezus Maria odjedzie nam, będziemy musieli czekać i będę strasznie późno w domu.
Bí amach trí na doirse i lár an bhus. Bí amach ar an rampa amháin ag an doras tosaigh.
Ale zapytał się bus drivera, czy by mógł...
Park Avenue.
Boże, Boże święta.
Acaill na Páirce.
Czy by mógł poczekać na mnie. I poczekał. I ja tam biegnę, biegnę, mówię, przepraszam, on się tak uśmiecha do mnie. Więc to był mega obciach. Jestem taka zamachana, ale mój outfit jest bardzo ładny. Mój chłopak też myśli, że mój outfit jest bardzo ładny. I jak będę w City Centerze, to wam pokażę. Do załatwienia mam coś w Bath & Body Works, bo ciocia chce, żeby mi kupiła balsam do ciała. I tyle. I chcę iść na kawę, na chai latte do Starbucksa, bo jest... Znając mojego chłopaka, to nie pozwoli mi płacić. On mi robi taki obciach i ja mówię, przestań. A on takie, ja pomocy, bo ona to, bo ona tamto, ci nic nie robię. Ty mi robisz wstyd normalnie taki, że muszę, bo muszę, no.
Trzeba.
Nic. Zamówiliśmy sobie chai latte. Za każdym razem, jak ja coś zamawiam, to mój chłopak zawsze zamawia to samo, bo on się w ogóle nie zna na Starbucksie, więc zamówiłam dzisiaj chai latte i normalnie jestem taka szczęśliwa, bo jest takie dobre, jest takie pyszne, ja kocham chai latte!
Mieliśmy iść do parku, ale kurde, my idziemy, patrzymy, ludzie wychodzą, a pan mówi, że zamknięty, nie można wejść. Ja w tamtym roku w tym parku byłam o chyba 21 z ciocią Magą i z wujkiem Dominikiem, żeby się po prostu przejść, no i nie było problemu, ale teraz chyba, nie wiem, zmienili to może. W ogóle my byliśmy w McDonaldzie, my wychodzimy, a tu taka wielka grupa Irlandczyków, ja się tak przestraszyłam. Trzymam się tego mojego chłopaka, no bo to byli tacy... Wiecie, o co mi chodzi, więc trzymałam się go, ale szybko przeszliśmy. On wypił chai latte i teraz pije Coca-Colę czy Pepsi, nie wiem, co to jest. Ja kończę Big Maca i idziemy do domu, bo ja mam włosy do mycia. Spóźniliśmy się właśnie na autobus przez tego małego, a ja mu mówiłam, no szybciej, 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 bo się spóźnimy, a on nie, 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 chodź, pójdę jeszcze do tego sklepu tam, tam, tam. My przychodzimy, a nasz autobus stoi. Ja mówię, biegnij, biegnij. A on nie, normalnie pochodzimy, on nas wpuści. Co się okazało? Że nas nie wpuścił. Wracamy właśnie do domu i miałam być w domu przed 20, ale okaże się, że będę w domu po 20. Kocham z nim spędzać czas, po prostu kocham, kocham bardziej niż z moimi koleżankami. Moje koleżanki to zawsze się pokłócą, a z nim? Z kim ja się pokłócę? Z nikim. Nigdy nie uwierzycie, kogo spotkałam na autobusie. Szamiltę! Jezus Maria, co ty tu robisz? Siłownia.
Ha?
Powiedz siłownia.
A, gym.
Nie, siłownia.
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 Ja.
Yeah! Get them buns. Wróciłam chwilę temu do domu, ale chciałam wam pokazać, co ostatnio zamówiliśmy sobie z Sheina i jeszcze zakupy, które zrobiłam sobie w Primarku, więc zaczynamy od Sheina. Pierwsza rzecz, którą przed chwilą miałam na telefonie i mam już wyjętą, to taki przepiękny case na telefon z takimi kwiatkami i właśnie ten wzór kwiatów chciałam sobie zrobić na paznokciach i sobie zrobiłam. Po prostu lubię takie hawajskie kwiaty, bo one po prostu mi się kojarzą z wakacjami i są piękne. Druga rzecz z Sheina. Kilka moich koleżanek mi mówiło, że ciuchy z Sheina są niezłe, że na ich ceny są blue, nie, że są mega spoko, więc chciałam wypróbować i na próbę kupiłam sobie taką sportową bluzę, która jest fajna, cieniutka, jest czarna i materiał też jest taki milusi i jestem serio w szoku, bo myślałam, że będzie strasznie szorstka.
Ale wygląda pięknie, leży pięknie i jest wygodna, więc myślę, dla mnie to jest ten out of ten. W Primarku kupiłam sobie taki set, takie fajne majteczki i tutaj mam do tego jeszcze biustonosz z takim V. To jest takie a la Victoria's Secret, bo wiecie, Victoria's Secret ma taki znaczek V, więc Primark robi dups Victoria's Secret i to jest 2 razy XS i kosztowało 8 euro. Tutaj, o, to mi dała koleżanka w szkole, dała mi taką bluzkę, którą kupiła 2 lata temu w Pretty Little Thing, ale była na nią za duża, za mała, co ja mówię, za mała i powiedziała mi, że myślała o najmniejszych swoich koleżankach i najmniejsza koleżanka to chyba ja, więc mi dała. I serio, ten top jest przepiękny i jak wróciłam do domu, to właśnie go ubrałam i też jest troszeczkę za duży na mnie, ale to dlatego, że to jest taki top dla większych piersi, ale z tyłu po prostu, nie wiem, jakoś z tego zwiążę czy coś, czy może, nie wiem, spróbuję zszyć go? Nie wiem, zobaczymy, czy z tego będzie, ale nie będzie mi go szkoda, bo to nie mój top. <laughs> Kolejny case Sheina i to jest po prostu hit. Zobaczcie, jaki miś! To jest urocze, jest takie mięciusie. To futro troszeczkę mu spada z niego. Mam nadzieję, że nie będzie łysy za kilka dni. To chyba założę na telefon, bo to jest po prostu obłędne i to ma jeszcze takie łapki tutaj, tutaj, takie uszka. Serio, to jest przeurocze. Kolejna rzecz to jest z Primarka. To jest moje? Tak, to jest moje! Kupiłam sobie przepiękną piżamkę. Już wam pokazuję. Tada! To jest góra, a to jest dół. Mickey Mouse. I to jest serio takie słodkie, że jak ja to zobaczyłam, to ja po prostu myślałam, nie, muszę to sobie kupić, muszę to sobie kupić, muszę to sobie kupić i to kosztowało, już sprawdzam, 15 euro. Również kupiłam sobie takie, nie, jak to się nazywa? Kupiłam sobie kolejny taki top, bo mam już jeden taki podobny, tylko że on się zrobi już strasznie taki szary, bo chodzę w nim bardzo często, bo jest fajny, wygodny i w ogóle fajnie wygląda, więc kupiłam sobie drugiego. Ten ma taki built-in bra w środku, więc to nie jest takie same jak ten, który mam, ale wydaje mi się, że będzie wyglądał prawie tak samo i też jest z takiego fajnego materiału. To kosztowało za free. A nie, 4 euro, nie było za free niestety. I ostatnia rzecz, tak, ostatnia rzecz z Primarka. Co to jest? Aha! Kolejny taki top, tylko że różowy. W tym ostatnim klipie miałam oczy zamknięte, dlatego że kłak Blue mi wleciał do oka i on jest dosłownie koło mnie. Blue! Powiedz cześć, bo cię długo nie było na kanale. Powiedz cześć, przywitaj się z wszystkimi. Jeziu, Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał, był spontaniczny, w ogóle wyjście z chłopakiem było spontaniczne, ale ciocia mi powiedziała, za każdym razem jak jest jakieś spontaniczne, nieplanowane wyjście, to zawsze jest najlepsze. I serio, dzisiaj było takie mega chill vibes i serio, było fajnie i jestem szczęśliwa, że pojechałam, bo w ogóle nie chciało mi się, bo myślałam, Boże, bo ja normalnie nie lubię takich spontanicznych wyjść, bo mi się zawsze kojarzyło to z takim, że jestem niezorganizowana. Ja lubię mieć wszystko zorganizowane i jak mam takie spontaniczne wyjście, to po prostu myślę, kurde, a mam prasowanie dzisiaj, a projekt miałam skończyć. Dobra, pa!